Cześć, tutaj TheGamingFabian, witam was w kolejnym odcinku z God of War i idziemy sobie dalej. Nie wiem, czy w dzisiejszym odcinku będziemy robić fabułę, ale najpierw pójdę do Broka. Mogę z nim pogadać.
Hej, nie spotkałeś może takiego obdartusa gdzieś twojego wzrostu, co nie czuje bólu i gada jak pijany, choć pewnie jest tylko przygłupi. A myślisz, że ja go lubię? Gdybym chciał zadawać się z asami, otworzyłbym sklep koło burdelu. Albo areny. Albo burdelu na arenie.
Czy on powiedział asami? Chodzi o bogów?
Nie.
Okej.
Brok, co wiesz na temat węża z jeziora?
Wiem, że jest kurewsko wielki.
A, dobra.
Dobra.
Chodźcie, zapraszam. No to koniec ciszy i spokoju.
Tak chyba nic takie do stworzenia nie mam. Rzeczy takich, nie wiem, przydatnych.
Tak, chłopcze?
Wczoraj 9 września, czyli wczoraj, jakiś mnie kurde, jakiś sobie dzieciak stworzył
O, zdecydowałeś się?
konto na YouTubie i kurde zaczął mnie wyzywać od kidosów. On ma i kurde miał profil Hagiego Łagiego, kurde. A ja i kurde mnie wyzywał kurde z kidosów, że gram
Wygląda dobrze.
grę dla dzieci Fortnite'a. Ja gram, przecież sobie dla was robię odcinki z
Mówisz, masz, młody.
Fortnite'a i z God of War na razie odcinki, bo ja miałem kupić
Czego jeszcze trzeba? Bardzo dobra okazja.
GTA trylogię, nie, ale nie zdążyłem kupić na promocji. Tutaj mamy to. Tutaj mamy to. A mam jakieś kurde, nie wiem, cele oprócz tutaj świat ognia, tylko odblokuj Muspelheim. Nie wiem, dobra, idę sobie gdzieś popłynąć.
O, tutaj.
O, niezłe.
Nie zauważyłem. Czwarty galion. Nie wiem, jakiś mnie dzieciak wczoraj zaczął, no, wyzywał od kidosów, a ja to co zrobiłem swoje, to zrobiłem. To ci nie będzie mnie jakiś kurde dzieciak wyzywał.
Jaką historię chciałeś opowiedzieć?
Była sobie pewna żaba. Jej staw wysechł, więc wraz z synem ruszyła na poszukiwanie nowego domu. Znaleźli studnię. Syn dostrzegł wodę i już miał do niej wskoczyć, gdy wkroczyła matka.
W ogóle niech mnie jakieś kurde dzieci, niech mnie nie denerwują.
Zobaczyła głębię studni.
Bo ja tutaj no dla was nagrywam dla kontentu na YouTubie, żebyście mieli co oglądać.
Wiedziała, że w razie wyschnięcia wody nie mieliby żadnej drogi ucieczki. Dokończymy innym razem.
Dobrze.
Bo ja tutaj dla was nagrywam odcinki, żebyście mieli co oglądać.
Lista! Fejkia! No cóż, innym razem.
A nie kurde jakiś dzieciak stwarza sobie konto na YouTubie, żeby mnie wyzywać. Okej. Ła. Zostaw się Alfeusa, kurde. On się jest łatwy. Dobra.
Załóż.
Okej.
Tych też nie odczytam. Ale są inne niż tamte.
Okej. Zebrane. I co tutaj mamy? Okej. 2 na 18. Okej. I tutaj kolejny
A, no proszę. Świetnie.
galion 5 na 5 z 9. Dobra. Kurde, pad mi się odłączył. Krusze klify.
Dobra, płyniemy.
Co się stało, gdy żaba znalazła studnię?
Dlatego poszli dalej.
I tyle?
Tak.
Marna ta historia. Gdyby syn wskoczył, to by było coś.
Dobra.
Byłby w potrzasku, zginąłby, a matka byłaby bezsilna.
Widzisz? I to jest historia.
Dobra. To tutaj. A nie. To nie tu. Ale nie, my chyba tutaj byliśmy pod ostatnim odcinkiem. Popłynę gdzieś indziej. Czekaj. Tutaj muszę odpłynąć tu.
Widzę tam jakiś łuk.
Tutaj. Gdzie? Ja nigdzie nie widzę. I tutaj. Przepaść Wolundr. I potem chyba się tutaj wybiorę. Chyba ten odcinek nazwę Zwiedzanie Midgardu.
Może tu przybijemy.
Dobra.
Chłopcze.
Tędy mogę przejść. Chłopcze. Dobra.
Tu, chłopcze.
Przeczytaj. Okej.
Kolejny znacznik.
Okej.
Dobrze, jak skończyliście się gapić, to mam do was prośbę.
Jako?
Czego chcesz?
W kopalniach Volundr żyje pewien znajomy alchemik, Andvari. A może już nie żyje, bo nie odzywał się od jakichś 100 zim. Tak czy inaczej, moglibyście go dla mnie odnaleźć? Też jest krasnoludem, nosi zielony pierścień. Ma u mnie dług.
Jeśli będzie na...
No tak.
Dobra. Wejdź do kopalni Wolndur.
Kopalnie Volundr są za tymi drzwiami. Może warto
Dobra.
zajrzeć do środka.
Albo nie. To jest chyba ta misja, którą...
Uważajcie. Ten alchemik musi mi pomóc przy czymś, co robię dla was.
Albo już wiem, jak nazwę film.
Opłaci się wam znalezienie.
Brok mówił, że jego znajomy jest krasnoludem i ma zielony pierścień.
Szukaj, jeśli chcesz. Ja będę zbierał zasoby na naszą podróż.
Nie chcesz mu pomóc?
Nie.
Dobra.
Czemu?
Bo nie jestem chłopcem na posyłki.
A. To pożeracz dusz. Jeśli nas zabije, to koniec. Ani Walhali, ani Hel, życia po śmierci, niczego.
Nie atakuję.
To może my musimy go zaatakować, żeby on nas zaatakował.
O. Według mamy były znacznie groźniejsze.
Więc zachowaj ostrożność. Chodź.
Tutaj coś jest. Tutaj coś do zebrania. A nie. Skarb. 700 srebra. Nie gadaj.
Dopadł go pożeracz dusz. To ktoś z ekipy tego alchemika.
Nie gadaj, że muszę iść tam, gdzie on poszedł tam ten wielki. Komentarz pod wczorajszym odcinkiem będziecie mieli tamtego Kidosa, który mnie wyzywał już
Nieźle, co?
Musisz się wiele nauczyć.
9 września, stworzył sobie kanał i mnie zaczął wyzywać. Myśli, że jakiś sławny jest, że mnie wyzywa.
Za tobą!
Użyj strzał!
Lista! Wybacz, jeszcze chwila!
Tutaj niżej mogę zejść, tylko tutaj sobie zbiorę ten fragment i srebro. Dobra. Teraz tutaj skrzynię otwieramy. No i to.
Chłopcze.
Przeczytaj, chłopcze. No dobrze. Tutaj coś jest. O. Znajdź kolekcję ze zwoju. Martwe zło. A, tylko po to dało się zniszczyć, ja pierdzielę, nieźle, nie? Tutaj coś jest do poszukania. O, do zniszczenia. 1 z 3. To zniszczę to. Dobra. Tutaj. Tutaj mamy kolejne.
Widzę pierścień! Na odciętej dłoni! Przy pożeraczu dusz. No, to wiemy już, co się stało z Andvarim. Możemy powiedzieć Brokowi. Nie musimy walczyć, co?
Pyk.
Nie, będziemy walczyć.
Ale czemu?
Bo widzę, że się go boisz.
Tędy mam. Tędy nie przejdę. Dobra.
Są posiłki!
Tu. Zdychaj. Tutaj wejdę. Może coś będzie. Tu nic nie ma.
To jakaś rzeź.
O. A i tutaj. A i tutaj przejście, tak? Do niego.
To jakiś żart!
Jeżeli dobrze mówię.
Jak mamy zabić coś, co ma ciało z kamienia?
Będziemy walczyć, zniszczymy go.
Ta.
Zachowaj trzeźwy umysł.
Tak.
Chodź, Atreusie.
Bądź cicho. Żadnych gwałtownych ruchów. Skup się!
No dawaj, atakuj. Dobra. No daję.
Ja! Ojcze, to twoja szansa!
Wiadomo, Atreusie.
Po lewej!
A masz.
Udało się!
O.
Zielony pierścień, krasnoludzka inskrypcja.
Okej. A to ten pierścień, dobra.
To alchemik. Ale gdzie jego ciało?
Tutaj mamy rzadkie zaklęcia.
Pewnie spalone.
Dopadł go pożeracz dusz. Powinniśmy to zanieść Brokowi.
No zaraz mu zaniesiemy. Nie martw się. Zaniesiemy mu. Co mamy? Aha. I tak tu będzie słabe ta furia trolla. Lina Atreusie. Jak tak to można sobie nazwać?
Co to znaczy?
Dobrze.
Co to znaczy Atreusie? Proszę mnie nie wyzywać, że kidosem jestem. Po prostu każdy ma prawo grać to, co chce.
Ktoś pisał to w pośpiechu.
Zapamiętajcie to.
Napis brzmi I.
Każdy ma prawo to, co chce grać.
Jim Steini. Nie wiem, co to znaczy.
Zapytamy niebieskiego.
Nadal się tym zajmujesz?
Znaleźliśmy tego alchemika. Obiecano nam nagrodę.
Jest szybki! Bingo!
Zrobię
Dobra. Dobra, skaczemy. Okej.
Topór nie działa!
Dobra, srebro. Co ja srebro mam, dobra. Tędy. Chyba w następnym odcinku będziemy szli do fabuły.
Co znaleźliście?
Twojego alchemika.
Przykro mi, Brok. Znaleźliśmy tylko dłoń z tym pierścieniem. W kopalni był pożeracz dusz i pewnie spopielił resztę ciała.
Podejrzewam, że i tak chcecie jakieś nagrody, tak?
Oczywiście.
Oczywiście.
Oczywiście, że tak.
Mjoner Fuxi.
Dobra.
Przyjrzę się bliżej temu pierścieniowi. Może Andvari zaklął go chociaż odrobiną magii, zanim kipnął.
Rękojedyność topora.
Krasnoludy to robią?
Pewnie, krasnoludy lgną do magicznych klejnotów jak muchy do łajna. Tak już mamy.
Chyba nie będę dalej wnikał.
Okej, mamy zrobione tutaj. Miałem tutaj się jeszcze dostać, ale nie. Chyba mam nadzieję, że w następnym odcinku będę szedł z fabułą. Chyba. Więc chyba daję wam słowo, że w następnym odcinku wrócimy do fabuły. Zostawcie łapkę w górę i subikację. Siemanko i elo.